No widzowie, dzisiaj bez wstaweczki, bo nie mogę nic znaleźć. Normalnie szukam na tych Facebookach jakieś mentality, gościu, nie ma nic śmiesznego, możecie podsyłać wstaweczki Tonemu, podawać jakieś fajne. I losuję się 19 zł, także się postaraliście fest. Weny 1312, kocham cię, ja ciebie też mordo i zapraszam na ten potężny film.
Zadupiaj tu na górę, Inurus!
Szybko kurwa z tą lodziarnią, ty szmulu!
Gdzie się kurwa wymienia skiny? No, no, najlepsza strona to Pirate Swap, gościu majnowy.
Co ty mi tu ciulu dujesz?
Ja chcę skin. Straduj swoimi skinami na pirateswap.com. Najlepsza strona w necie. Użyj kodu XTONY i odbierz bonus aż 35%.
No teraz co to? Siemano, witam serdecznie, nowy odcinek wjeżdża na rejon, gościu, tego. MW wjeżdża dzisiaj na Rider Mac 10 dla was na konkursik. I co, robimy temat, robimy byku temat. 8,40 wpłacasz, Mac A10 Neon Ridera wygrywasz, także zapraszam serdecznie tutaj na konkursa. Wjeżdżasz na rejon normalnie na konkursik i jest Picobello Magnifique. Otwieramy sobie daily case'a dzisiaj, widzowie. Kod xtony zawsze oddaję, to jest kurde szefitos, szefitos. Może jak mi się uda, to może jutro zrobimy live'a jakiegoś, zobaczymy co się kurde stanie. Itp. itd. Może się uda zrobić jakiegoś live'ika tutaj dla widzów serdecznego. Wiesz o co chodzi, mordeczko, normalnie, więc możecie się czegoś spodziewać. Mam jakieś parę skinków do rozdania, więc spoko, nie? Pociśniemy może jakiegoś live'ika i będzie Picobello Magnifique, Picobello Magnifique. A dzisiaj byśmy sobie przetestowali może skrzynkę, kurde bela, jakieś tutaj Enter, Penter, Tiki Renter. Nie, zobaczmy, może jakieś nowe skrzynki są tutaj na rejonie. Zobaczymy, czy po prostu robimy sobie temat. Dzisiaj 61 zł do kosy. To jest ciekawe, nie? Ale ja bym ten Entry Frogger Case sobie przetestował. Trzy skrzyneczki sobie otworzył, zobaczymy, co z tego byśmy mieli. Jakie sianko tutaj, więc trzy skrzynki sobie otwórzmy i zobaczymy, co nam poleci. 63 zł, nie stać nas. Musimy otworzyć sobie dwie skrzynki. No to pojedynczo otworzymy. No dobra, no Boże, no dobra, lecimy w takim razie. Pojedynczo skrzyneczki otwieramy, widzowie. Oj, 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 kolega Milusiński co trafił. No niestety to nie jest nic fantastycznego, ale nie jest tak źle. Jeszcze dwie, jeszcze dwie. Podbij tutaj staweczkę, mordo, podbij stawkę, mordo. Oj, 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 jeszcze gorzej, jeszcze gorzej, tragedia. O nie, jest dobrze, maśniutko jest. Dobra, lecimy dalej. Ostatnia skrzyneczka tutaj od tego, kurwa, co no. Twin Turbo Double Better Rates. Już w słabym stanie, no dobra. Czyli mam 57 zł. W sumie nie ma tragedii. Nie ma tragedii. Ciśniemy bitwy, dobra, ja wjeżdżam tutaj na Ultra Case'a, tutaj do bitewki. Dawno nie było takiego odcineczka z bitewek, więc wjeżdżamy. Wjeżdżamy, rozjeżdżamy, wiesz o co chodzi, mordo. No na razie tutaj ziomek wygrywa, ale patrzcie, co teraz strony trafi. Patrzcie, co teraz strony trafi. No gówno trafił. Elegancja Francja, przegraliśmy bitwę, super. Hihihi, zajebisty początek, mordo.
No zobaczmy, zobaczmy, jaka bitwa, Boże, za 24 zeta, ja tu wjeżdżam. Mam nadzieję, że wjadę i rozjadę, ale to się wszystko jeszcze kurna okaże. Chociaż zaczynam solidnie tutaj w taniej skrzynce support case. Niech on mnie supportuje tutaj. 5 zł, nadal wygrywamy, jest dobrze. Spearing case, spearing fucking case, man. Fucking spearing case. O Jezu. Co trafił, to jego. Co trafił, to jego. Kolejna bitwa przegrana. Dlaczego tak wygląda życie dzisiaj w Polsce? Chciałbym wygrać se case'a, ale nie mogę. Wjechałem do bitewki za 11 zł. Czy ja wygram coś, czy przegram wszystko se? Skubany, skubany, fakera ci pokażę, mordo kochana. No wygrywam bitwę i nie zarabiam z niej nic. Więc git. O to właśnie chodzi, o to chodzi, taki temat to jest to. Właśnie o to chodzi. Dobra, zobaczymy. 17 zł mamy, więc czajmy się na jakąś bitwę fajną. 16 zł jakaś tutaj bitwa. Oj, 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 na jednego neon case'a. To będzie szybka wygrana, mam nadzieję, dla Tony'ego. Szybki win. Uuu, bracie, czemu to bitwa jest odwrotna, no? No i nie mamy Sary, nie mamy Sary, widzowie, ale myślę, że jeszcze coś tutaj sobie zrobimy. Mamy sklep. Możemy w sklepie sobie tutaj na przykład zrobić różne tutaj fajne rzeczy. Co my mamy? Koszt bitwy 20 tysięcy punktów, mam 300 tysięcy punktów, więc możemy sobie tutaj zrobić bitewkę. Normalnie, normalnie można tutaj sprawdzić tą bitwę. Aha, taka bitwa. No to skopiujemy taką bitwę. A mogę taką bitwę skopiować, mordo? Ja mogę za taką za taką kurde bitwę sobie tutaj pocisnąć? Nie, no ja nie mogę takiej bitwy chyba zrobić, nie? No nie mogę. To co jest grane, kurde, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, o co tu chodzi w ogóle, ty? Halo? Nie wiem, o co tu chodzi. Gdzie są moje kurwa punkty, ty? Dobra, są tu, sklep. No wymieńmy na coś, Boże. 200 tysięcy punktów, ej, ja mam za dużo tych punktów, nie? Dobra, kupimy sobie takiego gloczka może, co? Albo wyjebane joy, dobra, sobie sprzedamy sobie, o, temacik sobie sprzedamy, spróbujemy po prostu zrobić. No to dorzućmy sobie 26 z zeta w dzisiejszym filmie i spróbujemy jeszcze raz case batelki pocisnąć, zobaczymy, czy wyjdzie, czy nie wyjdzie. Ja nie wiem, czy to się uda, czy się nie uda, ja już tego nie wiem w ogóle, totalnie. Ja w szoku byłem, jak żem to widział. Dobra, za 12 zł bitwa na Ender Case'y. Ender Case'y. Zobaczmy, czy jest fart, czy nie ma farta dzisiaj w dzisiejszym filmie. Halo, halo, panowie. Panowie. Uuu, bracie. Jest git. Jest git w pierwszej skrzynce.
Druga skrzynka, jak pięknie tutaj oddała, solidnie, fantastycznie. Heavy Metal SG 5553. No, więc widzowie, jutro zrobimy jakiegoś sobie tutaj live'ika. Myślę, że uda się. Oczywiście nie obiecuję, bo Tony nigdy nic nie obiecuje, bo Tony jest tutaj rozklepucha totalna. Więc nie wiadomo, jak to wyjdzie, w zależności czy lenistwo pokona Tony'ego, czy nie. Ale byśmy sobie zrobili takiego testowego live'a, zobaczyli, czy ktoś to w ogóle ogląda tego Tony'ego. Halo. Normalnie 31,58 i Picobello motherfucking fake. 46 zeta. No i nice, nice. Możemy sobie spróbować teraz coś innego tutaj pyknąć. Poczekajmy na totalnie fantastyczną bitwę za 46 zł. No, czekamy, czekamy, czekamy. Takie bitwy nas nie interesują, kolego Milusiński. Chcemy tutaj konkretną bitwę, konkretną bitwę, 11 zł. No co wy tutaj miciulacie? Jak teraz Tony zarobas tutaj tyle siana ma, to bitwy za 11 zł mi tutaj ciulacie, co wy tutaj kurde, pogięło was? O, jest bitwa! Co to są za skrzynki? Jakieś support case'y? Wściekły mnich z Dungeona 3,44. Na razie tutaj Tony prowadzi elegancko. Control Galil AR. Control Galil AR znowu dla Tony'ego, ale spoko, jest na luziku, jest na luziku. Obyśmy tutaj trafiali totalnie słabe rzeczy i żebyśmy tutaj wygrali tą bitwę, ale tak solidnie. Szybka kosa była zrobiona, wiesz co chodzi, mordo. 11 zł, 15 zł, no i na razie wściekły mnich dosyć mocno wściekły. Zobaczymy, jak się zakończy nasza bitwa. Dwa, o, ho, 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 Osiris PPP Bizon, ładny ten bizonik jest, ja grałem nim kiedyś, kuźwa, to były skille normalnie. To były skillsy takie, gościu, że wjeżdżały, wjeżdżały, rozjeżdżały. No nie, no nie podoba mi się to totalnie, co ty trafiłeś, halo. Panowie, no Tony, co ty kurde trafiasz? Co ty kurna trafiasz, Tony? Nie no. Ciulaj się, ciulaj się, Tony. Ciulaj się, Tony, ciula się. O nie, no nie, no wściekły mnich mnie pokonał. Nie no, to wydaje mi się, że dzisiaj nie ma farta, ale za to możecie wbić do konkursu. Tutaj macie, o, konkurs elegancki. Neon Rider do wygrania, więc wbijajcie, no i co? No i dzisiaj się kurwa nie udało, no i chuj. Więc pozdro 600, miłego dnia. Elo!